Hej, witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z filmem, który mam nadzieję, że uda mi się w jakiś sposób ogarnąć. Mianowicie chcę opowiedzieć lub odpowiedzieć Wam na, na, na Wasze pytania, jak to się stało, że ja przyjechałam do Anglii i jak to się stało, że później do Polski wróciłam i znowu wróciliśmy do Anglii. Także mam tutaj małą ściągę. No i mam nadzieję, że troszeczkę jakoś mi się to uda przybliżyć i opowiedzieć coś. Znaczy, przybliżyć Wam moją historię, naszą historię, jak to było, dlaczego taka, a nie inaczej. E, I że jakoś to zrobię sensownie w nie za długim czasie. Tak więc, okej. Okay. Pierwszy raz przeleciałam do Anglii w roku 1997. Znaczy, przyleciałam, wtedy, to jeszcze przyjechałam. Był to 13, wyjechałam z Polski 12 czerwca, w Anglii byłam czerwca 13. Pamiętam, że to był rok 97, tak jak mówię, i wtedy były wielkie powodzie. Mój autobus do Zielonej Góry, z Zielonej Góry spóźnił się wtedy 8 godzin właśnie ze względu na powodzie. Tam były powodzie troszeczkę wyżej i dlatego autobus się spóźnił. Przyjechałam do Anglii, do mojej ciotki. Moją ciotkę poznałam. Moja ciotka, siostra mojego dziadka. Po wojnie mój dziadek wyemigrował do jako dziecko wyemigrował do Polski, znaczy dziecko, no jako młody chłopak wyemigrował do Polski, moja ciocia jedna do Anglii, kolejny wujek do Anglii i jeszcze jeden wujek do Australii. To jest wszystko jedna rodzina, jedno rodzeństwo. Także przyjechałam do tej ciotki, która tutaj przyjechała jako dziecko, tutaj miała męża, tutaj urodziła dzieci, ich dzieci urodzili dzieci, urodziły dzieci, mają dzieci, także tak wzięłam się tutaj i ja. Pamiętam, że poznałam ich, jak miałam 15 lat, to wtedy byłam w 8 klasie albo już pierwsza klasa liceum. E, oni przyjechali na 30, na 30. rocznicę moich dziadków, 30. rocznicę ślubu moich dziadków, i już wtedy e, od tamtej pory męczyli moich rodziców, e, żeby mnie przysłać do Anglii, żebym ja przyjechała do Anglii. E, moi rodzice się nie, nie zgadzali, nic mi w ogóle na ten temat nie powiedzieli, nie mówili mi tego do czasu, aż zdałam maturę, albo raczej matury nie zdałam. Tak, jestem e, na to wychodzi niezarą, jestem nieukiem. Oczywiście żart, bo e, maturę nie znałam tylko i wyłącznie z, jęka, z języka angielskiego i nie znałam jej tylko i wyłącznie dlatego, że moja pani e, nauczyciel powiedziała mi, że jej nie znam, nie znam po tym, jak e, powiedziałam, że nie pojadę na obóz językowy, a z języka angielskiego byłam bardzo dobra, byłam e, jedną z lepszych w klasie, e, robiłam, wygrywałam konkursy, także było to wszystko tylko i wyłącznie przez jej. E, Obietnicę, że tak powiem, dotrzymała obietnicy, była wredną pindą i mnie usadziła. E, tak więc wtedy, jak nie zdałam tej matury, powiedział do mnie ojciec, może wreszcie teraz pojedziesz do Anglii. Ja zdziwiona, jak to wreszcie teraz pojadę do Anglii? No i opowiedział mi tą całą historię. Także przyjechałam do Anglii, przyjechałam do mojej ciotki, przyjechałam tylko na e, bodajże dwa albo trzy tygodnie, nie pamiętam już. No i zostałam. E, zostałam na dłużej, mieszkałam z nim, mieszkałam w Londynie, e, w strefie czwartej, to było Woodford albo Woodford Green, to jest Essex w każdym razie. E, no, i powiem Wam tak mi się spodobało, że postanowiłam zostać. Rok 97 to je było cały czas, e, czasy, kiedy my tutaj byliśmy nielegalnie, e, ale ja nie miałam z tym problemu. E, właśnie ciotka i jej, jej córka, jej syn Stanley i Julie załatwiali mi tutaj pracę. E, pracowałam na markecie, <grym> pracowałam w hotelach, pracowałam w sklepach, e, no robiłam różne prace, no ale mniejsza z tym. E, tak właśnie sobie żyłam do roku. 2005. Później w roku cały czas mieszkałam w Londynie i tam. Później w roku 2006, bodajże do, do 2006. Później w 2006 poznałam mojego radka i z moim radkiem przeprowadziłam się do Liverpool. Tam miałam pracę. W Urzędzie Skarbowym, y, ogólnie miałam, to o, mo, może film o moich pracach nagram y, kiedy indziej, y, nie o tu tutaj chodzi. Chodzi tutaj o to, dlaczego jesteśmy tu, dlaczego tam. Pierwsza rzecz, na przykład, y, co Radka bardzo dziwiło. Mój Radek przyjechał tutaj bez znajomości, znaczy no miał tam znajomość y, angielskiego, taką wiecie, domową. On sam się uczył, on się w szkole y, y, nie uczył angielskiego. Y, także przyjechali tutaj z kolegami, spakowali się, to był rok 2006, y, spakowali się, postanowili, że oni chcą jechać do Anglii. E, wylądowali w Liverpool, e, rozłożyli w ogóle, wylądowali, nie wiedzieli w ogóle gdzie iść, bo nie mieli zupełnie planu. E, wylądowali, rozłożyli sobie mapy, z tego co mi Radek opowiadał, zaczęli patrzeć na mapę, podeszli do nich ludzie i się zapytali, czy im w czymś pomóc. Bez żadnego e, pytania się ich o pomoc, e, bez żadnego zaczepiania, bez niczego. Oni po prostu podeszli, zobaczyli, że chłopcy stoją e, z mapą, że m, naradzają się, nie wiedzą, co zrobić. Oni podeszli i się zapytali. Czym Wam pomóc? Także dla radka to już był pierwszy szok. Dla mnie, ja wiem, że wiele z Was mówi, że to jest takie nieszczery u Angoli, że oni się uśmiechają, że u nich zawsze wszystko jest na tak. Ale kurde, ja już Wam mówiłam, zróbcie to na swoim przykładzie. Popatrzcie w lustro, nawet jeżeli macie jakiś zziewany dzień, popatrzcie w lustro i sobie powiedzcie, jest dobrze albo będzie dobrze. Uśmiechnijcie się, pomyślcie sobie, dam radę. I od razu wszystko staje się lżejsze, od razu wszystko się wydaje łatwiejsze. I dlatego ja właśnie to zachowanie Anglików po prostu uwielbiam. Ja się nim uczuliłam, ja Wam mówiłam, że ja zawsze chodzę uśmiechnięta. Nie mam nadzieję, że nigdy mi to nie przejdzie. I tyle, to mi się podoba, tego się nauczyłam głównie w tym kraju. I za to zawsze, zawsze będę wdzięczna. Dobra, popatrzę na ściągę, bo chyba zupełnie odbiegam od tematu. Tak, oblana matura, Londyn, praca, Radek, Liverpool. E, dobra. E, moja ostatnia praca w roku 1997 była to praca w banku. Dostałam e, pracę jako e, oficer, jako, jako customer advisor w banku RBS, Royal Bank of Scotland. E, była to pan, ba, praca w Manchester, bo my po Liverpool wyprowadziliśmy się do Bolton, koło Manchester, także tam e, ba, dostałam pracę w banku. Byłam na miesięcznym treningu, że tak powiem, ale powiem Wam, że to nie było to. Ja w ogóle dla tej pracy zrezygnowałam z pracy w właśnie urzędzie skarbowym, no jednak to nie było to. Ja w ogóle nie byłam szczęśliwa. Powiem Wam, że te kolejne, kolejny ten rok, co z radkiem spędziłam pół roku w Liverpool i pół roku pod Manchester. Ja po prostu się nie mogłam odnaleźć. Ja chciałam wyjechać z Londynu, bo ja Wam chyba nie mówiłam, ale. Ja byłam w drugich tych atakach terrorystycznych, znaczy w tych atakach, które nie miały miejsca, tak które, które się nie udały. Ja byłam akurat tutaj w pociągu i ja po prostu chciałam już wyjechać z Londynu. Ja miałam dosyć tego tłoku, ja miałam dosyć tych ludzi, no ale w tych mniejszych miastach nie potrafiłam się odnaleźć. Nie mogło, w ogóle nie mogłam się przyzwyczaić do tego, że tam się idzie autobusami. Co prawda też były pociągi, ale nie było tak, że wchodzę tu i wychodzę tam yy, w metro, wchodzę tu, wychodzę tam, gdzie chcę. Yy, tutaj trzeba było posługiwać się. Yy, autobusami, jakoś ja się do tego nie mogłam przyzwyczaić, tęskniłam za moimi znajomymi, no bo byłam w Londynie przez 9 lat, narobiłam tam pełno znajomych i po prostu za tym wszystkim e, tęskniłam, nie mogłam się odnaleźć, no i stało się tak, że zachorował mój ojciec, mój tato zachorował, moja mama mnie przekonała wróćcie do Polski, będzie dobrze, dostaniesz pracę u mnie, e, bo oni mają swój biznes, znaczy biznes, mają swój sklep, bardzo dobrze prosperujący tak, my się tak zastanawialiśmy. mój radek miał wtedy bardzo dobrą pracę e, też w sklepie, e, jako zastępca kierownika, ale to była bardzo dobra praca on Był bardzo zadowolony, uwielbiał swoją pracę, ale powiedział tam gdzie ty, tam i ja. Także zebraliśmy się i zdecydowaliśmy się, że wracamy do Polski. Także pojechaliśmy do Polski i powiem wam. Ja zjechałam pierwszy raz został jeszcze miesiąc, bo on miał, musiał tam odrobić swoje wypowiedzenie w pracy. Ja po prostu powiedziałam, że ja jednak nie chcę tej pracy u siebie, także mnie z treningu już można było tak o, po prostu się pozbyć. Pierwszy miesiąc był ok. Była fascynacja ludźmi, starymi znajomymi. Po prostu było wszystko fajnie, e, cieszyłam się rodzicami, e, no, podobało mi się, ale myślę, później zjechał mój radek, to znowu kolejne dwa tygodnie, nie było wszystko ok, ale później ja Wam powiem naprawdę, po półtora miesiąca ja się zaczęłam zastanawiać, czy my dobrze zrobiliśmy, ale naprawdę, czy my zrobiliśmy dobrze? Ja nie mogłam się przyzwyczaić do tych ponurych twarzy. Bo to naprawdę tak było, mimo że to było lato, no, ludzie chodzili, ludzie narzekali, mnie po prostu trafiał szlak. Ale mówię, jesteśmy tutaj, mój tato jest chory, musimy pobyć, zobaczymy jak to będzie, w każdej chwili możemy wyjechać. No i pracowałam przez pierwszy rok u moich rodziców w sklepie, uwielbiałam tą pracę, po prostu to było fantastyczne, w ogóle u nas zawsze handel był w rodzinie. Mój brat miał sklep, moja mama, moja mama miała sklep, mieliśmy bar, mieliśmy drugi bar, po prostu to jest u nas w rodzinie, to mieliśmy we krwi. Moim marzeniem było otworzyć swój sklep. No i tak się zrobiło, ale to zaraz. Pamiętam, od razu zaczęliśmy szukać domu. Nie mogliśmy znaleźć domu dosyć długo w moim mieście rodzinnym. Nie mogliśmy domu zna znaleźć dosyć długo. Pamiętam, że strasznie się wtedy nie zniechęciłam. Co widzieliśmy, to w ogóle było... No parodia, nie będę tutaj mówiła, co my widzieliśmy, ale pamiętam, że nie mogliśmy znaleźć i to już było pierwsze dla mnie moje załamanie. Ja pamiętam, że wtedy już płakałam, że powiedziałam, matko boska, my tutaj nigdy w życiu nic nie znajdziemy, co my w ogóle tutaj robimy i już wtedy chciałam wrócić. No, ale jeszcze, jeszcze cały czas. Ja ogólnie jestem osobą upartą. Jeszcze cały czas mówię: "Dobra, dam radę. Wreszcie coś przyjdzie, mój radek". Jeszcze pamiętam wtedy, mi powiedział: "Nie macie coś na nas czeka, coś gdzieś jest, coś gdzieś czeka i e, ten dom gdzieś będzie". No to dobra. Pracowałam jeszcze ten rok u rodziców powiedziałam, czas rozejrzeć się za czymś własnym, za swoim własnym interesem. Nadarzyła się okazja, że GS yy, wynajmował o 5 km, yy, odległy o 5 km w wiosce swój stary sklep. Moja mama w ogóle też sklep miała po starych GS-ach, wykupiła tam. Gdzie yy, żarowiliśmy ten sklep, po roku ten sklep wykupiliśmy. W międzyczasie, jak gdzie ten sklep, udało nam się wreszcie znaleźć za mieszkanie, w ogóle nad mieszkaniem, które już jednym mam w tej samej kamienicy. Yy, i remontowaliśmy mieszkanie, zaciągnęliśmy jakiś tam mały, no, no zaciągnęliśmy jakiś tam kredyt na to mieszkanie i w tym samym czasie e, sklep e, wyszedł na rynek, że był do sprzedaży, także musieliśmy kupić ten sklep też, albo e, oczywiście kupiłby ktoś inny. No i kupiliśmy my ten sklep i mieliśmy w tym czasie już dom, tam gdzie był sklep i mieszkanie do remontu. I tu i tu mieszkaliśmy, to tu znaczy mieszkaliśmy, jeszcze in, gdzie indziej m, mieszkanie wynajmowaliśmy, e, w ogóle od moich rodziców. No bo mieszkanie wynajmowaliśmy, te mieszkanie nowe remontowaliśmy, no i sklep był jako sklep, jeszcze nie było tam zrobionego domu, mieszkania, całego zaplesza i tego wszystkiego. No ale dobra, jakoś nam się to wszystko porobiło, kupiliśmy, znaczy wyremontowaliśmy wreszcie mieszkanie, wprowadziliśmy się do tego mieszkania. Dojeżdżaliśmy te 5 km do tej naszej pracy. Po jakimś czasie, tam gdzie jest ten sklep, bo to było mieszkanie, 200, to był dom 240 metrów, zrobiliśmy 120 metrów z tyłu mieszkanie i 80 metrów z przodu sklep. Mieszkaliśmy już w tym sklepie. I wtedy się zaczęło, pamiętam, zaczęło już mnie wtedy męczyć podejście ludzi. Jak my tam mieszkaliśmy, ludzie myśleli, że my jesteśmy cały czas na ich zawołanie. Ta ich mentalność, w ogóle to ich takie podejście, no ale przecież my wam dajemy zarobić, no ale przecież jesteście w domu, no i tak, to co wam wyłączyć telewizor? Co wam odejść od telewizora i przyjść mnie obsłużyć? Do cholery! My pracowaliśmy 20, zaczynaje 24, od 6 rano do 20 wieczorem. 6 dni w tygodniu, w niedzielę pracowaliśmy od 10 do 14. Pracowaliśmy 7 dni w tygodniu, cały czas non stop. Non-stop. Jak o 14 niedziela wreszcie był czas dla na nas, zamykaliśmy wszystko. To nam potrafili wejść do ogrodu i walić w drzwi tarasowe, żebyśmy im coś sprzedali. Ja myślałam, że ja wtedy dostanę tam. No ale mniejsza z tym. Sklep Przed dobrze. Później Radek otworzył swoją firmę. Miał outlet. Sprowadzaliśmy ciuchy z Anglii do Polski. No i sprzedawaliśmy to głównie online. Głównie na Allegro. że to było fajne. Sklep też był, szedł bardzo fajnie, odremontowaliśmy ten, sklep, czy ten sklep, odremontowaliśmy ten tył jako mieszkanie. No i niestety zachorował mój Radek. Tu już byliśmy wtedy w Polsce 5 lat, zachorował mój Radek i to zachorował bardzo ciężko. Zachorował tak ciężko, że nie wiedzieliśmy, nie wiedzieliśmy czy dzisiaj będzie, czy jego nie będzie, no ale jest, jest zdrowy. Ale zachorował tak ciężko i pamiętam, że jak było z nim tak źle, on do mnie powiedział... Ja nawet nie mam co wspominać. Przez te ostatnie 5 lat tylko sklep, sklep i sklep. My nawet nie mogliśmy wyjechać na wakacje, no bo to był sklep spożywczo-monopolowy. No, monopol, ok, ale spożywka. Wiecie o co chodzi? My byliśmy jeszcze wtedy sami. Nie mieliśmy kogo zostawić w tym sklepie. I tyle. Nie pamiętam, że powiedziałam do niego: Słuchaj, jeżeli wyzdrowiejesz, to zamykamy to, sprzedajmy i wyjeżdżamy do Anglii. I ja mówię, ja nie chcę pieniędzy, ja nie chcę mieć swojego biznesu, ja nie chcę nic. Jeżeli my faktycznie nie mamy dla siebie czasu, jeżeli ty mówisz, jak jest z tobą tak źle, ty mi mówisz, że ty nawet nie masz co wspominać, ja mówię, nie, to nie jest dla nas, zostawiamy to wszystko, wyjeżdżamy. A jeszcze wam powiem, że mieliśmy właśnie szansę, bo sprzedaliśmy to pierwsze mieszkanie w Polsce. I mieliśmy kasę i już mieliśmy wtedy wrócić, ale Radek wtedy powiedział: Nie, mówi zostańmy jeszcze, to było jeszcze przed jego chronią. Zostańmy jeszcze, wyremontujmy właśnie ten sklep, ten dom z tyłu wyremontujmy i zobaczymy, jak nam będzie się tutaj mieszkało i tutaj żyło. Już nawet podczas tego remontu, pamiętam ludzie, kupiliśmy wannę do łazienki. No to wiecie, to wszystko duże. To nam przed sklep wykładali. No, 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 no mniejsza z tym: kupiliśmy wannę do łazienki. Ludzie, za nasze dorobili się, za nasze kupili. Zmieniliśmy samochód, za nasze kupili. Przecież to ja pracuję, przecież to nie Ty pracujesz, tylko ja pracowałam. To jak za Twoje? No dobrze, przychodzisz, ale przecież to nie to, że Ty mi dałeś te pieniądze za darmo. Ty jadłeś za te pieniądze, Ty piłeś wódkę, Ty piłeś nalewkę za te pieniądze. Ty, nie wiem, smarowałeś chleb za te pieniądze. Jak za Twoje? Ja też ciężko pracowałam na te pieniądze. To ja nie miałam wakacji, to mój obecny mąż e, nie miał co wspominać e, z ostatnich pięciu lat. Tylko sklep, sklep i moich e, niektórych bardzo wrednych... E, ale to bardzo wrednych klientów. W ogóle wszystko, co się nam powodziło, wszystko było źle, wszystko było za ich, była ta zawiść, była... Nie było, nie było fajnie, ale dobra. Co dalej? Brak urlopu. No i właśnie głównym powodem było poradka chorobie, to, że nie mieliśmy urlopu, że nie mieliśmy czasu dla siebie. Dlatego zdecydowaliśmy wrócić do Anglii. Wróciliśmy do A Jeszcze mało tego, nawet jeżeli powiem Wam sklep, jeżeli mieliśmy sklep, tak o, kupujesz towar. To, to dla mnie w ogóle to była zupełna paranoja. Kupujesz towar, płacisz podatek, tak? Sprzedajesz towar, płacisz podatek. Osiągniesz jakiś próg, płacisz podatek od zbogacenia. Jeżeli towar leży ci na półce, płacisz podatek, bo masz ten towar na półce. Jeżeli go znowu sprzedasz, znowu płacisz podatek. Czyli jeden towar mógł być od, od, od jednego towaru mogłam płacić podatek do pięciu razy. No przecież to jest jakaś paranoja. Oprócz tego, co miesiąc najniższe ZUSy płaciłam, 1200 zł. Czy zarabiasz, czy nie zarabiasz? Płacisz 1200 zł. No, jak to jest możliwe? No, w ogóle jakaś, jakaś głupota. W takim w każdym razie yy, postanowiliśmy powrócić. Yy, sklep wynajęliśmy wtedy naszej pracownicy, która <gulanie> ogólnie nas okradła i masakra, nie będę o tym rozmawiała. Dziewczynie daliśmy szansę. Yy, dziewczyna, nie, nie będę w ogóle o tym rozmawiała, ale mniejsza z tym. Yy, no i wróciliśmy. Wróciliśmy yy, w roku 2000. Nie wiem, którym 14 czy 13, czy, czy 13 postanowiliśmy. Po trzech latach, w 2013, tak, teraz będzie 3 lata. Postanowiliśmy w 2013, że jednak wracamy. Ten sklep wynajęliśmy, czyli sprzedałam to co wszystko, co miałam w sklepie. Mieliśmy pieniądze na start. Radek przyjechał pierwszy miesiąc przed, zatrzymał się u znajomych, szukał, w ogóle zdecydowaliśmy się, że nie będzie to Londyn, nie będzie to Liverpool, którego ja nienawidziłam, nie będzie to Manchester, którego po prostu chcieliśmy sprowadzić gdzie indziej, a tutaj akurat byli znajomi, oni sami zaproponowali, także Radek przyjechał do nich, on był tutaj przez miesiąc, on sobie znalazł pracę. No i szukał domu. Yy, tylko i wyłącznie domu ze względu na psy. My naszych psów nie mogliśmy zostawić, nie wyobrażałam sobie tego, chociaż powiem Wam, ile razy słyszałam od ludzi, od znajomych, od rodziny. Po co Wam te psy? Zostawcie psy, to jest tylko kłopot. No nie, nie będę psów porównywała do dzieci, ale jak można zostawić psy? Mam psy przez lat 8 i nagle je zostawię, bo mi w głowie wyjazd do Anglii, znowu powrót, no, ale no mniej czasem wróciliśmy. I powiem Wam... Yy... No, i Radek znalazł to wszystko. Dawaliśmy sobie takie 2-3 miesiące, że on będzie sam. On się tak ogarnął, że ja. On wyjechał we wrześniu, nie na koniec września, tak, a ja już w listopadzie byłam tutaj. Także przyjechałam, wynajęliśmy ten dom i pamiętam, no, minął jakiś czas, oczywiście, wszystko fajnie. Powiem Wam, że było mi dziko znowu się przyzwyczaić do, do angielskiego, tak na co dzień ale jakoś szybko to do mnie, mnie e, przeszło i powiem wam, że to, co mi się podobało, jak tutaj pracowałam, moja pierwsza praca w firmie marketingowej, jak do, dosyć szybko pracę znalazłam. Znaczy dosyć szybko. przyjechałam w listopadzie, nawet wtedy listopad grudzień nie szukałam, no bo e, wiedzieliśmy, że to jest martwy okres, także nie było sensu. I w styczniu już miałam pracę właśnie w firmie marketingowej i pamiętam, szłam do tej pracy, szłam na autobus um, i pan zamiatający z rana mówi cześć. Co słychać, jak się masz, i ja pamiętam, że to, była, to był mój pierwszy dzień. Do, jak szłam do pracy, i to był pierwszy właśnie pan z rana, którego spotkałam o 6 rano, i sobie myślałam: wow, no, ja właśnie po to wróciłam. Dla tej życzliwości, e, dla tego spokoju, e, dla tego braku niespodzianek, czy ja znowu będę musiała płacić podatek, czy nie będę musiała płacić podatku, dla tej możliwości, e, którą daje mi stała praca. Gdzie mam nad sobą szefa, gdzie nie mam swojej pracy, gdzie nie mam swojej odpowiedzialności, że mam urlop. Mam urlop, mogę sobie zabukować urlop, mogę wyjechać na urlop, e, mogę sobie wziąć chorobowe, e, będę miała płatne. E, no nie wiem, no cokolwiek, czego nie miałam. O, no owszem, miałam, ale jako firma jednoosobowa e, na początku w Polsce, no nie miałam czegoś takiego. Ja w Polsce miałam wypadek i musiałam pracować, no bo, no bo musiałam pracować. Pamiętam tydzień leżałam w szpitalu, no to dzięki Bogu e, moja mała akurat była w sklepie, mój radek jeszcze właśnie wtedy gdzie indziej pracował, ale no, prowadząc swoją firmę w Polsce po prostu no było ciężko, pomimo, wam, było naprawdę ciężko, jest mi tutaj dużo, chociaż e, finansowo było ok, ale. Powiem Wam, wolę pracować tutaj dla kogoś, wolę mieć wypłatę, wolę mieć e, swoje 28 dni urlopu w roku e, i mieć święty spokój. Zostawiam pracę, przychodzę do domu, ja mam wszystko po prostu głęboko w nie muszę się martwić czy na żaden temat, nie muszę się martwić na ZUSy, nie, czy mam na ZUSy, nie muszę się martwić, czy mogę jechać na urlop, czy nic mi się nie zepsuje. I jak my w Polsce przez te 6 lat nie mieliśmy żadnego urlopu, no mieliśmy dwa jakieś tam dwudniowe, trzydniowe, tak teraz tutaj dwa razy do roku jeździmy, także... No, sami popatrzcie za i przeciw. To nie chodzi właśnie tylko nie chodzi tylko o wyjazdy, nie chodzi o to, ale kurde, no co my z tego życia mamy? Praca, dom, praca, dom, praca, dom. Jeżeli mamy możliwość wyjazdu, dlaczego z tego nie skorzystać? Jeżeli w ogóle dla nas jest to cały czas, jak mamy razem wolne, bo nam się teraz, teraz zdarza to coraz częściej, my nie możemy uwierzyć, że te 6 lat w Polsce. My nie mieliśmy dnia wolnego razem, no znaczy, tą, tą niedzielę mieliśmy o 14, no i wtedy poświęcaliśmy ten czas dla siebie, ale często się też zdarzało, że jechaliśmy do Makro, do, do Zielonej na zakupy do sklepu. Także, e, jeżeli chodzi o Polskę i o mój wyjazd do Polski, to cieszę się, że to zrobiliśmy, bo przypuszczam, że do tej pory byśmy gdybali, co by było, gdyby. Ale powiem Wam, że uznaję to za czas troszeczkę stracony. Znaczy, cieszę się, że miałam możliwość bycia z rodzicami. Moja mama w międzyczasie miała problemy zdrowotne, radka, tato miała problemy zdrowotne i cieszę się, że mogliśmy wtedy być w Polsce. Ale cieszę się, że jesteśmy teraz tutaj i możemy żyć swoim życiem. E, tęsknimy strasznie za rodziną i przypuszczam, że to się nigdy nie zmieni, zawsze będziemy tęsknić, ale jesteśmy tutaj, nie mamy praktycznie żadnych zmartwień. Nie ma, nie ma tej pogoni. No naprawdę nie ma tej pogoni za pieniądzem, bo te pieniądze tutaj po prostu są. są. Jeżeli pracujesz, to te pieniądze po prostu są. I choć pieniądze szczęścia nie dają, no to dają na tyle mm, komfort psychiczny, że to po prostu naprawdę ułatwia życie. Ja wiem, że to może brzmieć strasznie, ale to po prostu ułatwia życie. I nie ma powiem wam tej, tej właśnie tej takiej strasznej zawiści, nie ma tej zazdrości. Ja do tej pory nie mogę uwierzyć, że ja Wam mówiłam już o tym nieraz, o tym moim filmiku, co tam o Brexicie, sobie mówiłam, co to będzie, bo to akurat był dzień tego głosowania: Brexit, co to będzie. Pod tym filmikiem tyle komentarzy. Tyle pomyj, co na nas wszystkich y, wylano, to się po prostu w głowie nie mieści. Tak, oczywiście, nie zdałam matury, można powiedzieć, że jestem nieudacznikiem, ale byłam w Polsce, miałam swoją firmę, Radek miał swoją firmę, y, dobrze nam się wiodło, y, tutaj pracowałam w banku, tutaj pracowałam w urzędzie skarbowym, tutaj dostałam się do policji, także nie mówcie mi, że ja jestem nieudacznikiem, bo ja jestem, y, mogłabym siebie nazwać udacznikiem, tylko ja wybrałam sobie ten kraj jako miejsce dla życia dla mnie. Jeżeli oczywiście już wam mówiłam, jeżeli będzie taka sytuacja, że będziemy zmuszeni wyjechać, to ja stąd wyjadę. Ja znowu się w Polsce odnajdę, no bo już się odnalazłam raz, także odnajdę się drugi raz, wyjadę, wtedy sprzedam ten dom tutaj. Wtedy będę w tej samej sytuacji, jak miałam przed tym, jak przyjeżdżałam tutaj i miałam coś na start, tak samo jak wrócę do Polski znowu będę miała coś na start. I tak samo znam siebie, znam Radka, że nie usiądziemy na dupie, nie będziemy rozpaczać, nie będziemy płakać o Boże, bo ja chcę być w Anglii, ble, ble, ble. Nie, po prostu trzeba będzie, weźmiemy się w garść, pojedziemy. I znowu sobie ułożymy życie. I tyle. Ale póki mamy możliwość tutaj być, póki jest nam tutaj dobrze, to jesteśmy. E... No i tyle. To mniej więcej w skrócie. dlaczego wróciliśmy, dlaczego, dlaczego wyjechałam, dlaczego wróciłam do Polski, dlaczego wróciliśmy z powrotem tutaj i jak będzie dalej. Jeżeli macie ochotę, e, nie wiem, posłuchać może o pracach, jakie takie fajny tak chodzi e, kobieta pracująca. Jeżeli macie ochotę, że zrobiła taki tak, e, to dajcie znać, zrobię z chęcią, bo powiem Wam, że prace to miałam najróżniejsze. No, ale nie ma sensu tego robić, jeżeli nikt nie będzie słuchał. Także um, dajcie mi może znać w komentarzach, jak wygląda Wasza przygoda z przyjazdem do Anglii, albo czy może wróci. A, i jeszcze Wam chciałam coś powiedzieć właśnie. E, przepraszam, w tym czasie, co my wróciliśmy do Anglii, wtedy wróciło e, moich znajomych, chyba wtedy było pięć par. I z tego co wiem, została tylko jedna para w Polsce. Bo wszyscy z powrotem wrócili do Anglii. Została jedna para i został chyba jeden znajomy. Nie wiem, czy on dalej jest w Polsce, chyba, chyba jest, ale nie jestem pewna. Także, no tutaj chyba to mówi samo za siebie. Także, no dobra, to tyle. To moja historia e, przyjazdu do Anglii. Mam nadzieję, że nie wiem, co wam to dało, no ale mam nadzieję, że jakoś przez to mnie bliżej poznaliście. Do następnego razu. Pa pa.